Panie ministrze, bardzo dużo się ostatnio dzieje. Ledwo pan przejął stanowisko, tournée właściwie po całej Polsce, dużo zmian i kilka pytań. Zakaz od strony praktycznej. Jak to ma wyglądać? Wprowadzony zakaz importu towarów rolnych do naszego kraju. Czy zostają korytarze solidarnościowe?
No w tej chwili nie. Jeżeli mówimy o zakazie, to jest zakaz całkowity. Jest zakaz i produktów, które wjeżdżają do Polski, które mają zostać w Polsce, ale również tranzyt. Na tą chwilę zatrzymane jest całkowicie wszystko. Jest zakaz tranzytu również. No, ze względu na to, że prawo unijne jest tak nieprecyzyjne, że nie ma możliwości, nie ma gwarancji, że towary, które jadą w znaku T1, to znaczy tranzytu, że przez Polskę przejadą. I to było największym problemem, że przez granicę przejeżdżały towary, gdzie miały znak właśnie ten T1, to znaczy tranzytu, a tak naprawdę zostawały w Polsce. I to jest jakby ta sprawa, którą najbardziej nam zależy. Tak naprawdę tym zamknięciem granicy to pomagamy polskim rolnikom, to jest dla nas bardzo ważne i chcemy pomóc polskim rolnikom, ale również wysyłamy sygnał, taki jednoznaczny sygnał do Unii Europejskiej, że musi w tej kwestii, że powinna w tej kwestii również zareagować, że to jest problem nie tylko Polski, problem nie tylko nawet krajów frontowych, ale to jest problem całej Europy, dlatego że te produkty, które wjeżdżają, tak jak powiedziałem, nie ma gwarancji, że jadą w głąb Europy albo nawet do krajów trzecich, tylko najczęściej zostawały w tych krajach frontowych, tam gdzie najbliżej. I tu potrzeba jest zmian przepisów unijnych, to znaczy stworzenia takich narzędzi, żeby koszty pomocy Ukrainie, my się z tym w 100% zgadzamy, że trzeba pomóc Ukrainie i myślę, że to chyba nie ma nikt wątpliwości, że polskiemu rządowi i Polsce, całej Polsce zależy na tym, żeby Ukrainie pomóc w czasie wojny, ale żeby koszty tej pomocy poniosły wszystkie kraje, a nie tylko Polska czy kraje frontowe.
W tym momencie my mamy blokadę, ale inne kraje nie. Czy jest taka gwarancja, że to zboże, te towary nie wjadą do nas inną granicą, na przykład przez Czechy, dookoła?
My, no, przez Czechy nie, bo Czechy nie graniczą z Ukrainą, jak już to przez Słowację.
Znaczy, no tak, ale one mogą wjechać mimo wszystko dookoła, i czy do Czech, czy do Słowacji.
Tak, ale panie redaktor, już wiemy w tej chwili, że inne kraje biorą z nas przykład, jak Węgry, jak Słowacja. Wszystkie te kraje frontowe mają ten sam problem. Ja myślę, że tutaj wszystkie te kraje zareagują w tej sprawie, ale tutaj też muszę bardzo mocno podkreślić, w tej sprawie nie jest winna Ukraina, tylko winna jest po pierwsze agresor, to jest Putin, a po drugie Unia Europejska, która no, nie wprowadza odpowiednich narzędzi. Ja nie chciałbym tak jak zrzucać winę na Unię Europejską, ale chciałbym zaapelować do Unii Europejskiej, nawet chcemy tym ruchem, drastycznym ruchem, w jakiś sposób zmobilizować Unię Europejską, żeby w tej sprawie podjęła odpowiednie działania i przygotowała odpowiednie narzędzia, które spowodują to, żeby te produkty pojechały w głąb Europy.
Ponieważ Słowacja idzie w nasze ślady w tym momencie, stąd w moim pytaniu pojawiły się Czechy.
<laughs> Rozumiem, tak.
Konkretnie. Dlaczego nie może, czy nie ma tej obawy, że to wiedzie jednak od tyłu, tak? Przez czeską granicę, a przecież granice Unii później już nie są sprawdzane. Ten towar może przejechać.
Ja myślę, panie redaktor, że tak jak powiedziałem, że to wszystkie kraje zareagują w tej sprawie i powinna być szybka reakcja Unii Europejskiej. Ja wiem, jak Unia Europejska działa powolnie i pewnie, że myślę, obawiam się tego, że to będzie trwało parę dni, ale mam nadzieję, że parę dni, a nie parę miesięcy.
Teraz jest pytanie z innej strony. W naszym kraju są przedsiębiorcy, którzy na stałe współpracują z Ukrainą, mają podpisane kontrakty. Czy zakaz wwozu towarów z Ukrainy dotyczy także ich?
Oczywiście wszystkich dotyczy, także nie ma, jeżeli mówimy o towarach z tych, które są w rozporządzeniu, nie ma tutaj w tej chwili możliwości wwożenia żadnych tych towarów z rozporządzenia, także tutaj no, wszyscy na tym tracą. A tak właśnie dobrze, że pani redaktor ten temat poruszyła, bo to jest bardzo ważne. Dzisiaj też to wybrzmiało w rozmowach z Ukrainą. Tak naprawdę to te produkty nie sprzedaje Ukraina Polsce, nie rząd ukraiński rządowi polskiemu, nie tylko firmy prywatne. Firmy prywatne, które na tym w jakiś stopniu zarabiają, bo mają podpisane kontrakty. Ja nie zarzucam firmom tutaj nic, no bo tworzą to, robią to zgodnie z prawem, ale tak naprawdę to te firmy i często to duże koncerny na tym zarabiały.
Jeżeli chodzi o konsekwencje tego zakazu, Unia Europejska twierdzi, że jest to w jej wyłącznych kompetencjach. Jakie konsekwencje mogą nas spotkać ze strony Unii Europejskiej w tym momencie?
No pani redaktor, dzisiaj oświadczenie Unia Europejska wydała ustami rzecznika, że nie ma tutaj, tu nie chodzi o jakiekolwiek karanie, chodzi tutaj o rozwiązanie problemu i się zgadzamy z Unią Europejską w tej sprawie. Tu naprawdę chodzi o rozwiązanie tego problemu i myślę, że zrobimy wszystko, żeby ten problem wspólnie rozwiążemy. Jeżeli Unia Europejska nie będzie chciała z nami współpracować, to my znajdziemy też rozwiązanie z Ukrainą. Strona ukraińska bardzo z nami rozmawia szczerze i ona ten problem rozumie, że to jest problem i Polski, ale również i Ukrainy, bo stworzenie po tak dobrych relacjach społeczeństwo, społeczeństwo nawet, nie tylko rząd, rząd, ale społeczeństwo, społeczeństwo, nikt nie chciałby, żeby te relacje tak dobre popsuć.
Komisarz Wojciechowski jakiś czas temu powiedział, że stop dla importu będzie oznaczał też stop dla eksportu. Czy nie obawiamy się tego, że automatycznie nasze Nasze zboże zostanie też przyblokowane, nasz eksport chociażby przez dopłaty, które będą ustanawiały wysokość ceny zboża na poziomie 1400 zł. To jest cena dużo wyższa niż w tym momencie ceny na rynkach światowych. Czy my nie zablokujemy tego zboża u siebie, bo ono będzie zwyczajnie niekonkurencyjne na rynkach światowych?
No, w ostatni piątek spotkałem się z firmami eksportującymi zboże z Polski i panie redaktor, oni zameldowali jedną rzecz, że tak naprawdę oni mają możliwości wyeksportowania większej ilości zboża niż nawet mają w tej chwili zakontraktowane, ale potrzeba jest, żeby zachęcić rolników, żeby to zboże im sprzedali, bo była za niska cena i rolnicy nie sprzedawali tego zboża. Dlatego ta dopłata, którą zaproponowaliśmy w sobotę, ma pomóc właśnie w tej zachęceniu rolników sprzedaży zboża. Dlaczego zachęceniu? No bo jeżeli się rolnikowi nie opłacało, to rolnik czekał cały czas na lepsze rozwiązania. Mam nadzieję, że te rozwiązania, które chcemy wprowadzić, zadziałają i rolnicy to zboże zaczną sprzedawać i opróżnią swoje magazyny, bo nam bardzo zależy na tym, żeby opróżnić magazyny i przygotować te magazyny do nowego sezonu, który się rozpocznie już niebawem.
Skoro jesteśmy przy dopłatach, jak one technicznie mają wyglądać? Bo rozumiem, że nie ma jeszcze cen ustalonych, cen tych skupowych dla innych rodzajów zbóż, to jest tylko cena dla pszenicy, ale jak one fizycznie mają wyglądać? Nie wiem, będą składane wnioski, od którego momentu, do którego momentu, czy są znane już takie szczegóły?
Panie redaktor, nie nad tym pracujemy w tej chwili, resort mój pracuje nad rozwiązaniami, takimi rozwiązaniami, które będą też zgodne z prawem Unii Europejskiej. Tutaj mamy pewien problem, bo nie ma możliwości dopłaty do tony bezpośrednio, tak jak był ostatnio system, który ogłosił pan wicepremier Henryk Kowalczyk. Też niby miało być do tony, ale Unia Europejska nie pozwala do tony. Możemy dopłacić do hektara i tutaj potrzeba znaleźć takiego mechanizmu, żeby on był jak najbardziej sprawiedliwy, a przyniósł ten efekt, o którym mówiłem wcześniej.
Czy ministerstwo ma dane, takie realne dane, ile zboża wpłynęło do tej pory do Polski i ile innych produktów? Bo nie tylko o zbożu mówimy i nie tylko o zbożu upominają się rolnicy.
Jeżeli chodzi o zboże, to z danych, które ja otrzymałem, które mam na biurku, wynika, że do tej pory wpłynęło ponad 3 miliony ton zboża. Może to nie są dane takie pewne, to znaczy takie dokładne, o może to słowo jest, bo pewne jest złym słowem, dokładne, ale w tych granicach myślę, że wpłynęło, ale i pewna część tego zboża została w Polsce. Dodając trzeba również zboże nasze. My w tym roku mieliśmy dobre plony jako Polska, 35 milionów ton zboża naszego polskiego i to spowodowało kumulację, pewną kumulację, która właśnie dziś ma takie właśnie efekty.
Niektóre źródła podają nawet 7 milionów ton. Pan mówi o 3 milionach. Skąd taka rozbieżność? Bo to jest potężna rozbieżność.
Panie redaktor, trudno mi jest na ten temat powiedzieć. Ja mam informację 3 3 miliony z groszami, tutaj no może nawet niecałe 3,5 miliona. To jest informacja, którą miałem na biurku. Ja oczywiście słyszałem o tym, że niektórzy podają, że więcej. No trudno mi się odnieść, bo mogą być to fake newsy. Panie redaktor wie, że tych fake newsów ostatnio, które krążą w eterze, jest bardzo dużo. I wolałbym chyba nie odnosić się do tego, bo myślę, że tutaj gdzieś jest jakiś pewien fake news.
Od dłuższego czasu pracuje Pan nad sytuacją w portach. Jak to wygląda na chwilę obecną? I jest takie pytanie troszeczkę z drugiej strony. Czy nie można poprosić portów krajów sąsiednich o to, żeby wypłynęło to przez ich porty? To jest tak samo ich problem jak nasz.
Panie redaktor, właśnie to spotkanie w porcie uświadomiło mi, taką dostałem informację, zresztą to potwierdziły również firmy, które były na spotkaniu, że tak naprawdę nie ma problemu z portami. Jeżeli porty nie tak dawno przeładowało 17 milionów ton węgla, to wy w tej chwili przeładować w drugą stronę 4 miliony ton zboża, to nie jest problem. Także tutaj nie ma problemu ani na torach, ani nie ma problemu w portach. To da się poukładać. Zresztą pokazaliśmy to przy węglu. Największym problem, który właśnie zgłaszały firmy, to jest to, że musimy zachęcić rolników, żeby to zboże chciały sprzedać.
Musimy zachęcić rolników, żeby chcieli sprzedać zboże. Nie mamy problemu w portach, tylko gdzie my je wywieziemy?
Mamy, tak jak mówiłem, firmy mówią, że mają kontrakty podpisane i jest możliwość jeszcze zwiększenia tych kontraktów. Także to jest informacja od firm, to nie jest informacja moja, to jest informacja od firm, że jeżeli będą mieli zboże, to znaczy jeżeli rolnicy sprzedadzą im to zboże, to oni to zboże wyeksportują.
Mhm. A wiadomo do jakich krajów?
To jest często jest to tajemnica handlowa firm, bo to firmy, to nie jest tak, że to Polska robi, to nie jest tak, że to robią, nie wiem, firmy państwowe, to robią firmy prywatne. I ja też jak miałem spotkanie z tymi firmami, to najpierw firmy, przedstawicielka firm, pani prezes, przeczytała oświadczenie, że to są firmy, które ze sobą konkurują i nie o wszystkich informacjach mogą mi podać.
No tak.
Na przykład sprawę cen, sprawę właśnie z kim mają kontrakty podpisane. To są pewne tajemnice handlowe tych firm. Ja nawet nie chciałbym bardzo wchodzić w te tajemnice, bo to jest ich sprawa. Oczywiście, że nasze ambasady, Ministerstwo Spraw Zagranicznych pomaga też w tym, żeby znaleźć nowe rynki, żeby podpisać pewne kontrakty z nowymi rynkami, ale to chyba, tak jak powiedziałem, nie jest to na tą chwilę największym problemem.
Czy decyzja o zatrzymaniu importu z Ukrainy ma na celu poniekąd wpłynięcie na decyzję Unii Europejskiej o nałożeniu z powrotem cen, o ceł na produkty?
Nie, panie redaktor, nawet chyba nie ceł. Bardziej by nam zależało, tak, tu jest troszkę prawda, że chcemy wpłynąć na Unię Europejską, że na pewno ta decyzja, a jeszcze jeżeli dołączą do tego inne kraje, to na pewno w jakiś sposób będziemy próbować wymusić na Unii Europejskiej, ale chyba nie ceł, tylko pewnych narzędzi, tak jak już powiedziałem może wcześniej, pewnych narzędzi, które spowodują, że ten towar z Ukrainy, bo my chcemy Ukrainie pomóc, że ten towar z Ukrainy pojedzie w głąb Europy. To nie może tak być, że ani Niemcy, ani Francja, ani inne kraje nie ponoszą kosztów pomocy Ukrainie, tylko ma to robić Polska i przykładowo Słowacja czy Rumunia. A szczególnie tutaj dzisiaj mówimy o Polsce, bo tutaj tędy najwięcej produktów jedzie. Dlatego zależy nam na tym, żebyśmy wspólnie wypracowali takie narzędzia, żeby Unia Europejska otworzyła oczy i zobaczyła, że jest problem. I to chyba jest też pewien cel taki będzie osiągnięty tą decyzją.
Blokada, o której mówimy, jest wprowadzona do końca czerwca. I teraz ja mówię w tym momencie ustami rolników to, co słyszę od rolników podczas spotkań z nimi. Dobrze, wprowadzono nam blokadę do końca czerwca. W lipcu na początku zaczynają się żniwa. Zanim my zaczniemy swoje żniwa, Ukraina ma żniwa wcześniej, zostaniemy zasypani po korek zbożem ukraińskim od nowa, zostaniemy od nowa ugotowani na żniwa. Jak się pan odnosi do tych obaw?
Panie redaktor, po pierwsze, że bardzo mi zależy, żebyśmy wypracowali jak najszybciej. Nawet bym nie chciał, żebyśmy musieli czekać do czerwca. Wypracowali takie narzędzia, które zrealizują ten cel, o którym mówiłem. Rozwiezienia czy rozdysponowania tych produktów do innych krajów. Ja chciałbym, żeby to Unia Europejska zaczęła jak najszybciej w tej kwestii działać, żebyśmy takie przepisy, takie narzędzia zrobili. Jeżeli nie, to musimy wypracować takie narzędzia z Ukrainą jak najszybciej, bo myślę, że wszystkim zależy na tym, żeby tą sprawę rozwiązać i żeby nasi rolnicy, i tutaj chcę bardzo mocno to podkreślić, byli pewni, żeby mieli 100% gwarancję, że te produkty nie zakłócą już naszego rynku rolnego, tak jak to było do tej pory.
Czy podejmując taką decyzję nie obawialiście się o dobre do tej pory relacje z Ukrainą, to po pierwsze, a po drugie o relacje z Unią Europejską?
Jeżeli chodzi o relacje z Ukrainą, one są dobre, proszę mi wierzyć, brałem udział dzisiaj w rozmowach i wiem, że mimo, że Ukraina wie, że to jest dla nich wielki problem, ale wie, że ten problem musimy razem rozwiązać i pracujemy nad tym, żeby ten problem rozwiązywać. A jeżeli chodzi o Unię Europejską, to zależy mi na tym, żeby uruchomić Unię Europejską, żeby otworzyła oczy, żeby zobaczyła ten problem i żeby zaczęła działać.
Dopłaty, szczegóły dopłat. Jeśli chodzi o nawozy, jak ma wyglądać w Państwa zamiarze dopłata do nawozów i dopłata do paliwa, bo to są te dwie dopłaty, o których mówi się najmniej, a które są dla rolników też bardzo istotne.
Jeżeli chodzi o dopłatę do nawozów, pracujemy nad tym, żeby to był bardzo podobny system, który był już wprowadzony wcześniej. Także tutaj myślę, że się wiele nie zmieni. Jeżeli chodzi o dopłatę do Zwrotu akcyzy, bo tutaj nie jest dopłata do paliwa, tylko zwrotu akcyzy. Na tą chwilę Unia Europejska pozwala nam zrobić to do kwoty złoty 46 dokładnie, ale my chcemy wystąpić do Unii Europejskiej o to, żeby mieć zgodę do 2 zł, o czym poinformował pan premier. Będziemy nad tym pracować. Ustawa już jest przygotowywana w najbliższych dniach. Myślę, że stanie na Radzie Ministrów i będziemy zwracać się do Unii Europejskiej o to, żeby nam pozwoliła zwrócić tą akcyzę do 2 zł.
W trudnej sytuacji w tym całym zamieszaniu jest komisarz Wojciechowski. Opozycja wyrzuca mu na każdym kroku, że jest to jego wina. Jak wygląda to z Państwa perspektywy? Jakie są w tym momencie Wasze relacje? Czy on wiedział o zamiarze podjęcia przez Was takiej, a nie innej decyzji? Jakie jest jego stanowisko na ten temat? Bo na pewno rozmawiacie.
Oczywiście jadąc tutaj dzisiaj na spotkanie, rozmawiałem z panem komisarzem nawet dłuższy czas przez telefon i rozmawialiśmy o tych problemach, że musimy ich wspólnie rozwiązać. Pan komisarz bardzo mocno nas wspiera w tej sprawie i szuka też pewnych propozycji, bo to muszę podkreślić bardzo mocno. Sprawa ceł i sprawa zablokowania tej granicy, sprawa dotycząca wprowadzenia tych narzędzi, o których mówiłem wcześniej, jest po stronie komisarza do spraw handlu, nie do spraw rolnictwa. Ale pan komisarz, ja zresztą z komisarzem Wojciechowskim współpracuję od wielu lat jeszcze, jak nie byłem ministrem, zresztą mieszkamy obok siebie prawie, bo w sąsiednich powiatach, także znamy się od wielu lat i komisarz Wojciechowski w tej sprawie oczywiście wspiera nas, pomaga nam i te fake newsy, które są puszczane, no ja już mówiłem o tych fake newsach. Ja myślę, że tak, wszystkie te informacje, które są nieprawdziwe, są puszczane i jeżeli to jest zrobione nieświadomie, no to się dziwię, ale gorzej będę ubolewał, jeżeli się okaże, że te wszystkie fake newsy, filmiki, to pokazywanie, że za chwilę paliwo będzie po 15 zł, że chleb będzie po 30 zł, że cukru nie zabraknie w Polsce, one są naprawdę sterowane przez Moskwę, przez Putina. Albo bezpośrednio, albo pośrednio, nie wiem, ale zachęcam wszystkich tych ludzi, którzy próbują na tym ugrać jakiś polityczny swoją kapitał, żeby tego nie robić, bo to szkodzi Polsce, szkodzi polskiemu rolnikowi.
Sytuacja jest bardzo trudna. Rolnicy wcale nie zamierzają schodzić z ulicy. Jaki jest tutaj pomysł ministerstwa, żeby tą sytuację rozwiązać, bo proponujecie kolejne rzeczy, przy czym strona rolników mówi, że to jeszcze nie jest to, oni żądają ceł, zero-jedynkowo.
Panie redaktor, no, ja rozmawiam z wieloma rolnikami, z prawdziwymi rolnikami, nawet tymi protestującymi, którzy no, rozmawiają merytorycznie, którzy nie robią hucpy politycznej, nie próbują ugrać na tym jakiegoś swojego kapitału i oni rozumieją problem i te rozmowy są całkowicie inaczej prowadzone. A jeżeli ktoś próbuje na tragedii rolników ugrać sobie tylko kapitał polityczny, partyjny, czy polityczny, czy jakiejś innej organizacji, To myślę, że wcześniej czy później rolnicy wystawią ocenę za to. Ja ubolewam nad tym, że w tej trudnej sytuacji ktokolwiek próbuje ugrać swój kapitał polityczny. Ja obserwowałem Twittera po ogłoszeniu w sobotę tej bardzo ważnej informacji i dziwiłem się, że ludzie, którzy mają wysokie funkcje, którzy prowadzą ugrupowania z różnych kolorów ugrupowania i oni piszą takie bzdury, które są fake newsami na Twitterze. No to mnie osobiście dziwiło. Niektórzy mówili, że powinienem ja odpisać. Nie chcę wchodzić na ten poziom. Naprawdę nie chcę wchodzić na ten poziom, bo to, jak powiedziałem, to szkodzi polskiemu rolnikowi, a co za tym idzie, szkodzi to polskiej racji stanu.
Panie ministrze, ale z ulicy nie schodzi też Solidarność, pański matecznik.
Ja rozmawiam z Solidarnością, rozmawiam ze związkowcami, z tymi, którzy protestują i ja się nie dziwię, że na dzień dzisiejszy jeszcze nie schodzą, bo nie ma efektów. Na razie są tylko rzeczy ogłoszone. Mam nadzieję, że jak zobaczą efekty, że to nie są żadne obietnice, tylko są to realne konkrety dla polskiej wsi, bo to jest bardzo ważne, konkret dla polskiej wsi, to myślę, że tutaj sprawa, no, tak jak powiedziałem, tutaj przestaną protestować. I panie redaktor, tak jeszcze jedną rzecz powiem, bo niejednokrotnie niektórzy mówią, że to właśnie protestujący wymusili na nas działania. Nie. Ja od samego początku, jak wziąłem tą odpowiedzialność, ciężką odpowiedzialność za polskie rolnictwo, od samego początku w mojej głowie jest pomoc polskiemu rolnikowi, pomóc rozwiązać tą bardzo trudną sytuację, a nie sprawy protestujących, mimo że ja mam wielki szacunek do protestujących i wie pani, że z nimi rozmawiam i jestem w tym, ale tak naprawdę mi zależy na tym, żeby pomóc polskiemu rolnikowi.
W sobotę podczas spotkania w Łysych premier Kowalczyk powiedział, że teraz to jest jego ból głowy, żeby zorganizować pieniądze na to wszystko, co jest obiecane. Jak to wygląda ze strony budżetowej? Czy faktycznie nasz budżet jest stać na takie dopłaty? Bo to są potężne pieniądze.
Panie redaktor, ja bardzo się cieszę, że pani zauważy, że to są potężne pieniądze. Tak, to są potężne pieniądze, ale my mówiliśmy już niejednokrotnie, że jesteśmy z rolnikami, ale nie tylko z rolnikami, z Polakami, bo przecież niedawno była sprawa węgla, gdzie niektórzy próbowali też robić na tym kapitał polityczny, ale my jesteśmy z Polakami w tych momentach radosnych, fajnych momentach, na przykład z rolnikami, gdy są dożynki, jesteśmy z nimi, ale jesteśmy też z Polakami i na pewno nie opuścimy Polaków w tych trudnych momentach. Tym trudnym momentem jest właśnie sprawa dzisiaj zboża, tym trudnym momentem jest sprawa dzisiaj wojny, tym trudnym momentem jest dzisiaj sprawa całej sytuacji w rolnictwie. Będziemy z Polakami, nie będziemy mówić, jak to niektórzy mówili do tej pory, że nie wiedzą, gdzie są te pieniądze zakopane, albo że nie ma pieniędzy, jakoś takim było to powiedziane czysto polskim językiem. A my będziemy po prostu z Polakami w tych trudnych momentach. I ja jestem pewien, że Polacy to zauważają. Że Polacy zauważają, że nie chowamy głowy w piasek, że jesteśmy z nimi w tej trudnym momencie. I to jest nasz, tak naprawdę, panie redaktor, to jest nasz obowiązek. To jest obowiązek każdego rządu, który jest odpowiedzialnym rządem. Odpowiedzialnym za swoje działania, ale odpowiedzialnym też i za Polaków. My jesteśmy odpowiedzialni.
Rozumiem, że pieniądze się muszą znaleźć, no tylko budżet nie jest z gumy, tak jak portfel każdego z nas. Nic nie jest z gumy. Kosztem czego?
Panie redaktor, będziemy szukać tych pieniędzy po to, żeby pomóc polskiemu rolnikowi, mimo że, tak jak powiedziałem, jest to trudna sytuacja, ale na pewno to zrobimy. To nie są obietnice bez pokrycia.
I na koniec pytanie o to, z jakimi konsekwencjami muszą się liczyć firmy, które ściągały tutaj to zboże i na tym zarabiały. Prokuratura prowadzi śledztwa, podjęła śledztwa kolejne, prokuratura w Rzeszowie. Czy ma pan jakieś wiadomości, jak dużo firm było w to zamieszanych, jak duży to jest proceder?
Panie redaktor, tu musimy wyjaśnić pewną rzecz. Firmy, które sprowadzały zboże, robiły to zgodnie z prawem. Możemy mówić, że niemoralnie, bo na przykład jeżeli firma sprowadzała zboże z Ukrainy, z tego produkowała paszę i polskiemu rolnikowi, nie kupując od niego zboża, sprzedawały paszę, to możemy tu się dostrzegać pewne niemoralności. Ale jeżeli firmy sprowadzały paszę zgodnie z prawem z zagranicy, to tutaj nie ma jakiegoś przestępstwa. Chyba że pani redaktor mówi o tym procederze, o którym media dzisiaj mówią, nie ma nic jeszcze udowodnionego, że ktoś sprowadzał zboże techniczne wcześniej i wykorzystywał go na przykład do produkcji pasz. I tutaj wiem o tym, że pewne instytucje zbadają tę sprawę, no, między innymi prokuratura, ale tutaj jeszcze nic nie jest udowodnione. Jeżeli się okaże, że któraś firma próbowała na tej tragedii i na wojnie zarobić, jestem wielkim zwolennikiem, że powinna ponieść wielkie konsekwencje. Nie wolno zarabiać albo próbować zbijać swój kapitał na krzywdzie innych ludzi, a to jest na krzywdzie innych ludzi.
Dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.